A dzisiaj to jest Marcin.
Witam Państwa z radością.
Marcin jeździł ciężarówką i dostał w Danii mandat na 70 tysięcy złotych.
I 17,5 tysiąca euro.
I teraz tak, moim zdaniem jako kierowca zawodowy powinien wiedzieć, jakie w Danii są mandaty. Ale z drugiej strony tam jest wypisane przekroczenie czasu pracy o 5 godzin, ale jest też o 6 minut albo o 2 minuty. To trochę duży ten mandat. Marcin wziął kredyt.
Firma transportowa padła.
Mecenas Kaszewiak łączy się na Skype'ie ze swojej chaty. A skąd wiem, że to jego mieszkanie? No wiem. Złote lustra burżuj ma. Ciekawe co jeszcze? Klamki w cekiny. Pani Jaworowicz mówi, że polska policja powinna być ostrzejsza.
Polska policja była równie surowa.
Polska policja to niech się lepiej weźmie za uberowców i bolciarzy. Przecież jak ja jadę po Warszawie, widzę, że jest Toyota Prius z włączoną nawigacją, to go omijam, jakbym tirem nawracał. O, pani Jaworowicz to nawet dosadnie.
Jeżdżą fatalnie ci ze wschodu.
Pani Elżunia się w język nie szczypie. 79 lat, a temperamentna jak nastolatka. Ale słuchaj, jako ekspert wypowiada się piosenkarz. A dlaczego? A bo Marcin dostał mandat w Danii, a piosenkarz mieszkał w Danii. <laughs> I pani Jaworowicz pyta, czy piosenkarz jest szczęśliwy.
Czy pan jest szczęśliwy?
Oczywiście, że jestem bardzo szczęśliwy.
No spoko, że jest szczęśliwy, bo Marcin, który płacze, to chyba nie. Śpiewak opowiada, że dostał kiedyś zdjęcie z radaru.
Że to ja.
Ładnie pan wyszedł na tym zdjęciu, ładnie.
No ale co to ma do rzeczy? I tutaj Marcin płacze, a pani Jaworowicz mówi piosenkarzowi, żeby Marcina pocieszył.
Czym pan by chciał pocieszyć?
Trzeba się troszeczkę wycałować, no to bésame mucho.
Aha, bésame mucho.
I pani Elżunia z przekazem.
I całuj, i całuj.
No nie mogę pana pocałować, ale całujmy się na wiosnę.
Do chłopa, co ma 70 tysięcy długu. Marcin, nie płacz. Całuj się, bo kwiecień jest. Słuchaj dalej. To jest Jarek. Jarek miał żonę i kłóci się z żoną o córkę. Wypowiada się ojciec Jarosława. Z akordeonem? Z akordeonem. A jeszcze mamusia Jarka mówi, że ta żona odeszła, bo...
Była niedokomplementowana.
I żeby elementy płacił.
A Jarek mówi, że jak ją nakrył na zdradzie.
Przygotowałem jej kolację.
Co? Ty no, kobita cię zdradza. A ty? Może bym rolatki dzisiaj zrobił? I Jarek przegląda zdjęcia ślubne, a jego ojciec przygrywa mu na akordeonie. Ty no weź sobie wyobraź. O Jezu, ja się nie mogę śmiać z tego. Że płaczesz, że dziecka nie widujesz, a twój stary obok. A potem Jarek w pokoju mówi przez megafon.
Czekają w domu.
Studio Mecenas mówi, że Jarek nie jest taki krystaliczny, bo jest nagranie, jak porwał tę córkę.
Zapakował pan dziecko pod pachę i pojechał.
Pani Jaworowicz mówi, że po co on donosi na żonę.
Żeby nie donosić na drugą stronę. To jest rzecz haniebna.
I że co go interesuje, co żona robiła.
A dlaczego nas to ma interesować?
Ty, no jak? Żona cię zdradza, a ty masz się nie interesować? A potem pan Duma opowiada o szakalu.
My się komunikujemy albo jak żyrafy, albo jak szakale.
Czyli żona cię zdradza, tak? Słuchaj teraz przypowieści o kojocie. No nie powinienem się śmiać. I zaraz po Jarku była historia.
Człowieka młodego, przystojnego.
Chłop jest niepełnosprawny.
A ładnie śpiewa. I słuchajcie, żeby tu nie było, ja się z tego nie naśmiewam. Tylko dla mnie to jest trochę dziwne, że dopiero co chłop walczył o córkę, a 5 minut później... A na sam koniec mąż pani Pagel, którą bardzo lubię, grał na fujarce. Zara kobrę przywoła, zara kobrę przywoła. Wierszyk jako puenta. Gdy żona cię zdradza i serce ci łamie,
Po co my jesteśmy w tym programie?
bo w sprawie dla reportera miłości cię nauczą.
Bésame mucho.
I zapraszam was też na mój występ na żywo. Teraz będzie Toruń, Ostrołęka, Gorzów, Zielona Góra, Szczecin, Leszno, Wrocław, Grudziądz, Gdynia, Gdańsk, Kalisz, Łódź. 10 maja w Warszawie. I tam będzie nagranie na YouTube. Więc jeśli chcesz być publicznością, która być może pójdzie później na YouTube'a, to zapraszam. A i po biletach już mało kto ogląda. Za tydzień jaka będzie perełka odcinek. Młody Stuhr był, ale mnie